Siemaneczko! W dzisiejszym odcinku wam powiem bardzo ważną wiadomość. Ponieważ no nie mogę zmienić nazwy na mój kanał, czyli tego Pączuś Girl, ale dam tam, gdzie jest ten mini opis, moją nazwę i koniecznie musicie obejrzeć ten filmik. Wszyscy, kto ogląda mój kanał, że ten mini opis pod moim kanałem, to będzie moja oficjalna nazwa. Może niedługo uda mi się to zmienić, ale na razie będzie tak i będę nagrywać Toki Boki, no i czasami tam Minecraft i jakieś memy, które ja sobie wymyślę, ale to wszystko będzie najwięcej Toki Boki. To jest trochę trudno będzie to nagrywać, ale będzie Toca Boca. Wiem, że niestety z moich odcinków z Toki Boki jest bardzo słaba jakość i pewnie się też trochę zacinam, jak coś mówię. Nie wiem czemu. Tak czasami mam, bo nie mam pomysłu. Bo ja nie robię tak historyjek, że na początku sobie wymyślam, a potem robię tak, jak wymyślam, tylko robię, to się już się nagrywa i ja tak robię cięcie i wymyślam na przykład, jak słowo, które chcę powiedzieć, się nazywało, albo co mam powiedzieć. I ta historyjka jest taka trochę nudna, no ale to jest to trochę, wybaczcie, no i ogólnie, no nie wiem, no. No to tyle. Koniec i bajo.